Elewacje są głównie szklane.
O szkla one są maksymalnie, tak.
Więc to się aż samo się prosi, żeby te elewacje wykorzystać do produkcji prądu. Został wprowadzony program rządowy Czyste Powietrze i w tym momencie w ciągu 2 lat Polska, gdzie tej fotowoltaiki praktycznie nie było, nagle w sierpniu zeszłego roku okrągła liczba minęło, zostało zainstalowane 10 gigawatów mocy paneli fotowoltaicznych samych prosumentów.
Tak. Tak.
10 gigawatów, a startowaliśmy praktycznie od zera, od pojedynczych instalacji, które mieli hobbyści.
Mhm.
Jest kwestia taka, że te panele po prostu się zrobiły taniej i dostępne.
Taniej dostępne.
A druga rzecz, rządowy program, więc dopłaty. Cała historia ludzkości polega na tym, że coś produkuje ludzkość, używa, zużywa, wyrzuca i dopiero jak się tego nawyrzuca za dużo albo tych odpadów powstanie za dużo w trakcie produkcji, to dopiero jak ich jest za dużo, to zaczyna się tym przejmować i coś z tym robić.
To prawda. Mhm.
Powinniśmy te surowce zamiast importować z Chin, powinniśmy je odzyskać z paneli, które już są w Europie.
Dzień dobry Państwu, Jakub Pawłowski, kłaniam się nisko i zapraszam na kolejny odcinek podcastu Eko bez kantów, czyli podcastu, w którym staramy się rozmawiać o ekologii w sposób maksymalnie uczciwy, bez jakichkolwiek politycznych lub ideologicznych naleciałości, patrząc na fakty takimi, jakimi one są. A dzisiaj, drodzy Państwo, porozmawiamy o temacie, który jest niezwykle perspektywiczny, a o którym wydaje mi się, że dosyć mało się w Polsce mówi, czyli o recyklingu paneli fotowoltaicznych. Mam znamienitego rozmówcę, który, że tak powiem, zjadł na tych panelach zęby. To jest pan dr Maciej Tora, prezes spółki 2loop Tech. Dzień dobry panu, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
To tak krótka piłka na start, żebyśmy rozstrzygnęli pewien spór, bo on nam bardzo mocno pomoże też w dalszej rozmowie. Czy panele fotowoltaiczne są świetnym źródłem wartościowych surowców, na przykład metali ziem rzadkich, czy nie do końca, bo de facto w większości to jest szkło, krzem i jakaś aluminiowa rama, która to wszystko trzyma w jednym kawałku. Czy tu jest naprawdę coś ciekawego, o co warto się zabijać?
Ciekawego, to zależy już od osoby, która się nad tym zastanawia, ale to jest na pewno wartościowe.
Mhm. Mhm.
Praktycznie wszystkie składniki panelów fotowoltaicznych są obecnie na liście surowców krytycznych Unii Europejskiej. Więc są to surowce, które są krytyczne, tak? Czyli to nie są surowce, które łatwo występują w przyrodzie, łatwo uzyskać, występują na terenie Unii Europejskiej.
Co to na przykład? Mhm.
Nie, to są surowce, które jest relatywnie ciężko uzyskać, albo ten proces może nie jest tyle skomplikowany, ile jest po prostu energochłonny, w związku z tym obciąża środowisko.
Mhm.
Natomiast to, co jest najistotniejsze w panelach, jeżeli chodzi o metale, no to jest srebro, miedź.
Mhm.
Czasem tam do lutów są wykorzystywane inne metale, takie jak cyna, ołów.
Rzadko kiedy bywają panele, które są robione z wykorzystaniem kadmu. Kadm jest dosyć szkodliwy, ale to jest rzadkość.
Mhm.
Natomiast przede wszystkim w panelach jeszcze występuje krzem. To jest z panela fotowoltaicznego została ściągnięta ramka aluminiowa i następnie on został pocięty właśnie w celach demonstracyjnych i do badań na takie nieduże paski.
Mhm.
No i teraz właśnie widać w przekroju ten panel. Głównie jest to szkło, z tyłu backsheet, czyli to są tworzywa sztuczne, których i szkło, i to tworzywa są po to, żeby chronić środek przed warunkami atmosferycznymi, tak?
Mhm.
Czyli albo deszcz, grad, zmiany temperatury i w środku pomiędzy nimi jest w folii EVA zatopione są półprzewodniki, ogniwa, tak, które produkują energię elektryczną wraz z połączeniami.
Mhm. Okej. Mhm.
To są wszystko panele pierwszej generacji. Zmieniały się i to w dużym zakresie się zmieniały po prostu proporcje wagowe tych elementów. Natomiast konstrukcyjnie jest to mniej więcej to samo.
Czyli stopniowo odchudzamy po prostu, tak?
Stopniowo odchudzamy, czyli przykładowo mniej ogniw jest potrzebne wagowo, tak, które są zazwyczaj z krzemu.
Mhm.
Cieńsze ścieżki, czyli te srebrne czy miedziane cieńsze ścieżki, bardziej wytrzymałe tworzywo, w związku z tym mniej tego tworzywa potrzeba, no i oczywiście szkło, które ma właśnie między innymi przed gradem chronić, tak, no to jeżeli wytworzymy mocniejsze szkło, bardziej wytrzymałe, które będzie cieńsze, no to będzie lepiej, tak, bo mniej krzemu się zużyje, krzemionki na produkcję szkła.
Mhm. Mhm. Czyli mówimy o tym, że to jest cały czas ta pierwsza generacja, już wchodzą następne? Czy to jest tak, że to jest pewna pieśń przyszłości i dopiero będziemy o tym mówić?
Są już produkowane w skali przemysłowej, w szczególności też w Polsce, tak?
Mhm.
Panele naniesione na szybę, tak? Czyli możemy w tym momencie mamy szybę, ona nie jest aż tak przeźroczysta jak taka zwykła szyba, natomiast ona jest zasadniczo normalnie przez nią wszystko widać, troszeczkę jest przyciemniona i taka szyba generuje prąd.
Aha. Mhm. I to już zapewnia tą porównywalną moc jak te, czy jest to jednak niżej?
Nie, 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 to jest dużo niższa jest ta moc w porównaniu do tych paneli pierwszej generacji.
Dużo niżej. Mhm. Ale potencjalnie jest dużo bardziej elastyczna do wykorzystania w wielu innych miejscach, tak?
Tak jest.
Że to nie trzeba już budować, tak?
Nie trzeba farmy budować, tylko wykorzystujemy budynki, które już istnieją.
I to myśli Pan, że jest przyszłość z perspektywy na przykład budynków wielorodzinnych, bo w Polsce o tym często zastanawiamy się nad tym teraz w kontekście termomodernizacji, różnych unijnych dyrektyw, które nam nakazują zmianę i tutaj tą poprawę efektywności energetycznej budynków, że właśnie na przykład tego typu panele się upowszechnią za jakiś czas na, nie wiem, naszych balkonach, oknach, to będzie standard?
Wydaje mi się, że to jest bardzo dobra droga, tak? No bo farmy fotowoltaiczne zajmują po prostu mnóstwo miejsca.
Mhm.
I też jest problem, no bo jeżeli mamy farmę fotowoltaiczną, dajmy na to w województwie świętokrzyskim, a akurat zapotrzebowanie na prąd jest większe w województwie śląskim, No to trzeba ten prąd przesłać.
Tak. No tak.
A w tym momencie no przede wszystkim coś, co mi się wydaje powinno być pierwszym krokiem, może nawet nie budynki wielorodzinne, tylko biurowce przede wszystkim.
Mhm. Okej.
No w tej chwili biurowce, no to jednak elewacje są głównie szklane.
Oszklone są maksymalnie, tak.
Więc to się aż samo się prosi, żeby te elewacje wykorzystać do produkcji prądu.
No to dlaczego w takim wypadku jakoś nie specjalnie się do tego kwapią właściciele tych nieruchomości?
Ta technologia jest nowa po prostu.
Technologia jest nowa.
Jest nowa i w związku z tym jest droga. Tak jak z panelami.
A czemu na dachach dzisiaj nie ma paneli właśnie takich mini farm fotowoltaicznych, które by może na przykład były w stanie tylko ogrzać wodę, niekoniecznie zasilić cały budynek?
Można, jak najbardziej można i to prawdopodobnie powstanie w najbliższym czasie. To jest też kwestia pewnego rodzaju inercji i bezwładności układu.
Myśli pan?
Został wprowadzony program rządowy Czyste Powietrze i w tym momencie w ciągu 2 lat Polska, gdzie tej fotowoltaiki praktycznie nie było, nagle w sierpniu zeszłego roku okrągła liczba minęło, zostało zainstalowane 10 gigawatów mocy paneli fotowoltaicznych samych prosumentów.
Tak. Tak.
10 gigawatów, a startowaliśmy praktycznie od zera, od pojedynczych instalacji, które mieli hobbyści.
Mhm.
Jest kwestia taka, że te panele po prostu się zrobiły taniej i dostępne, a druga rzecz, rządowy program, więc dopłaty.
Taniej dostępne. Później to zgasło, trzeba przyznać, bo tak naprawdę skończyło się dofinansowanie, tak?
Tak jest.
I ten program trochę zmarł śmiercią naturalną. Czy myśli pan, że powinien nastąpić taki jakiś renesans, że powinniśmy znowuż w to mocno wejść?
Trudno powiedzieć. Przede wszystkim w tej chwili mamy inny problem. Problem mamy przede wszystkim z sieciami przesyłowymi.
Okej.
Więc po prostu wydaje mi się, że no nie ma środków na wszystko.
Mhm.
W tej chwili powinny ruszyć dużo większe inwestycje, jeżeli chodzi o sieci przesyłowe. W tej chwili największy problem, jeżeli chodzi o instalatorów dużych farm, przemysłowych farm fotowoltaicznych, to są problemy z dostępem do sieci.
Tak. Znaczy nie było ostatnio takiej sytuacji, że mieliśmy nadpodaż de facto mocy i musieliśmy wyłączyć instalację?
Tak. No wczoraj, przedwczoraj i przedprzedwczoraj, tak jest.
No to trochę kuriozalna sytuacja, bo z jednej strony cały czas mówimy, że te OZE u nas jeszcze nie działają tak optymalnie, jak powinny, że mamy ich za mało w stosunku do innych krajów Europy Zachodniej, a tu proszę, okazuje się, że jesteśmy w nadmiarze.
Przez za dużo prądu, za dużo prądu. Nie mamy jak magazynować tej energii. Energia z paneli fotowoltaicznych, jest bardzo dużo różnego rodzaju niuansów, na przykład choćby ten kierunek, w który się ustawi farmę fotowoltaiczną, czy ona będzie dokładnie na południe, czy pod takim kątem, czy innym.
Mhm. Mhm.
Jeżeli wszystkie będą ustawione tak, żeby mieć jak największą moc nominalną i tak dalej, będzie pik po prostu w tym samym momencie.
A może idealnym rozwiązaniem byłoby, żeby taka farma na przykład się dopasowywała do kąta słońca.
Magazyn energii.
Myśleliście nad takim rozwiązaniem, żeby ona szła razem z tym, jak idzie słońce?
Są takie rozwiązania, natomiast ekonomicznie one nie są opłacalne.
Nie są.
Nie są opłacalne.
Przejdźmy do tego tematu recyklingu, bo wydaje mi się, że on jest niezwykle kluczowy w tym momencie, bo <laughs> według danych Agencji Rynku Energii, które ja tutaj mam, z września 2023 roku łączna moc instalacji fotowoltaicznych w Polsce wyniosła 15,6 gigawatów. To około 39 milionów sztuk pracujących paneli.
Tak jest.
Czyli de facto, jak tutaj wyliczyliśmy po godzinach, to wychodzi praktycznie jeden panel na mieszkańca.
Tak jest.
Bo no, nawet ciut więcej. I teraz przy założeniu, że średnia żywotność tych paneli to jest 20 do 30 lat, to pytanie jest następujące. Co zrobimy z tymi wszystkimi panelami, z tymi 39 milionami paneli za 20 lat?
Sztuk paneli. Tak. A to może jak już w tą stronę idziemy, że jeden panel na mieszkańca.
Aha.
Druga rzecz też, co jak się przeliczy wagowo, ile te panele mają.
Mhm.
I teraz taki jeden tir może zabrać 20 ton. Tir ma tam około 30 metrów długości, no więc te tiry, jakby te wszystkie panele chcieć wsadzić na tiry, to jest tak, że jakby pierwszy wystartował z Krakowa i jechał do Gdańska autostradą przez Częstochowę, to zanim pierwszy dojedzie do Gdańska, to jeszcze ostatni nie wyjedzie z Krakowa.
Mhm.
To jest taka ilość.
No skala jest ogromna, to bezdyskusyjnie i stąd też no, naturalne pytanie się pojawia, czy mamy na to pomysł, bo niestety częsta taka obserwacja różnych sytuacji na rynku ekologicznym jest, że jest taka, że my mamy tą tendencję. Czasami wprowadzamy rozwiązania, które nam się w danym etapie wydają, że są niezwykle dobre i w historii mamy wiele takich przypadków. No, już sięgając czasów słusznie minionych, przecież kiedyś azbest montowaliśmy na dachach, bo był świetnym materiałem, który zapewniał no, różne tam cechy, które były wtedy pożądane.
Prawie wszystkie.
Teraz wszyscy chcemy azbest ściągać, tak? No i był pewien boom na panele fotowoltaiczne, boom, który wydaje się, że jest uzasadniony ekonomicznie i środowiskowo. No ale pytanie rzeczywiście, czy balans tego jest taki, jak na koniec tego, jak to podsumujemy, czy no jednak też nie popełniamy pewnego błędu, wprowadzając technologie, kiedy nie do końca jeszcze wiemy, jak one będą potem przetwarzane. Nie mając tych instalacji, nie mając tej selektywnej zbiórki, nie mając całego tego, że tak powiem, tego instrumentarium, które w innych dziedzinach, na przykład gospodarki odpadami działa.
Ale to instrumentarium w innych dziedzinach gospodarki odpadami zazwyczaj było wprowadzane za późno. Bo cała historia ludzkości polega na tym, że coś produkuje ludzkość, używa, zużywa, wyrzuca i dopiero jak się tego nawyrzuca za dużo albo tych odpadów powstanie za dużo w trakcie produkcji, to dopiero jak ich jest za dużo, to zaczyna się tym przejmować i coś z tym robić.
To prawda. Mhm.
Na zachodzie Europy to już jest duży problem. Tak? Te panele, które są do recyklingu na zachodzie Europy, to już jest duży problem, ich jest za dużo.
Mhm.
Tak samo jak i u nas jest problem z przyłączeniami do sieci i jest problem z miejscem.
Mhm.
Więc panele oprócz tego, że dożywają śmierci technologicznej, tak, czyli na przykład tych 20-30 lat, są wymieniane po prostu na panele nowszej generacji, które mają większą efektywność, większą wydajność. W związku z tym te stare panele, które w dalszym ciągu działają, zostają wyrzucone.
Tak.
Plus jest taki, że w tym momencie nie popełniliśmy jako Unia Europejska tego błędu, który popełnia ludzkość od samego początku, czyli że problem z odpadami jest już, ale nie jest gigantyczny. My tutaj w Polsce jesteśmy w dobrej sytuacji i właśnie to jest to, co chce 2loop robić.
Mhm.
2loop chce się zajmować recyklingiem paneli fotowoltaicznych łopat turbin wiatrowych. W tej chwili do recyklingu tych paneli fotowoltaicznych nie są dziesiątki tysięcy ton rocznie, natomiast w Europie już są.
Tak.
I ten problem chcemy zaadresować, zanim on powstanie. Czyli już teraz, tak? A nie za 20 lat, kiedy po prostu to będą gigantyczne ilości tych paneli, które zostaną na przykład poddane recyklingowi, ale nie do końca. Na zachodzie Europy są dwa duże zakłady, ale one właśnie nie...
To Mhm.
No, na całą Europę.
Dwa zakłady na całą Europę. No, wie pan, bo to brzmi trochę niedorzecznie, jak się na to tak popatrzy na chłodno, tak?
Tak.
Bo mamy, cały czas mówimy o gospodarce obiegu zamkniętego, mówimy o przeciwdziałaniu zmian klimatu. Te restrykcje, które są na poziomie na przykład odpadowym, opakowaniowym, są niezwykle wyśrubowane. A jednocześnie mówi mi pan, że tak fundamentalna rzecz, na której Europa opiera w jakimś stopniu swój miks energetyczny w przyszłości, jakąś wizję energetyki, jest de facto nierozwiązany.
Tak. <clears throat> De facto tak. Po prostu panele razem z innymi elektrośmieciami trafiają do recyklerów, którzy poddają je recyklingowi razem z pralkami, lodówkami i telewizorami.
No właśnie, ja panu powiem, że trudno jest znaleźć informacje o tym, co się do końca dzieje z tymi właśnie panelami fotowoltaicznymi. Informacje są takie ogólnodostępne, że część z nich trafia do Afryki, do Azji, właśnie razem z resztą zużytego sprzętu elektronicznego i elektrycznego. No i zastanawiam się nad tym, bo jeżeli mówimy, że w tych odpadach jest tak dużo różnych surowców, to trochę wysyłanie tego do Afryki wydaje się być kontrproduktywne w stosunku do tego, co byśmy mogli tutaj zrobić.
Tak, jest po prostu głupie.
Jest głupie.
Jest po prostu głupie.
Ale wysyłamy to.
I to są surowce krytyczne.
Wy to możecie ściągnąć jako firma, bo jesteście nowi na rynku, więc wy na pewno część tego tortu możecie wziąć dla siebie i to jest fajne. Natomiast dalej ogromny potencjał jest niezagospodarowany. I to wszystko jedzie tam.
No i tracimy krytyczne surowce, które tutaj w środku są.
I co, wiemy, co się z tym dzieje, czy po prostu...
No tracimy, tak, no bo je eksportujemy.
Mhm. Czy tam oni są w stanie w Afryce lub w Azji, załóżmy, wydobyć to, czy to jest bardziej po prostu pozbywamy się problemów, wpychając to na składowisko?
Zamiast
Czy są w stanie coś z tego wyciągnąć?
na pewno ramkę aluminiową, natomiast zasadniczo to jest barbarzyństwo po prostu, ponieważ to jest zostawianie tego problemu następnym pokoleniom.
Mhm.
Bo nie prowadzą tam recyklingu tych paneli. Jeżeli one są po prostu wywożone do Afryki, no to prawdopodobnie zostaje z nich ściągnięta ramka, może część szkła jest odzyskiwana, bo to jest, że tak powiem, na wierzchu i łatwe.
Mhm. Mhm.
Tak? No, to jest tworzywo sztuczne, więc można je spalić i uzyskać ciepło, no ale to jest barbarzyństwo po prostu, to jest barbarzyństwo i zostawianie problemu następnym pokoleniom.
Mhm. Właśnie, mówił o tym Pan bardzo, bardzo bezpośrednio i doceniam taką otwartość, bo to jest cenne, żeby nasi słuchacze o tym dowiedzieli się, ale moje pytanie, które mi się natychmiast nasuwa, to nikt o tym nie mówi w branży? Przecież takiej konferencji jak ta, która jest dzisiaj, jest wiele i domyślam się, że też na poziomie unijnym no, jakieś dyskusje na ten temat są.
Mhm.
Czy to jest tak, że Unia po prostu pomyślała, że rynek sam rozwiąże ten problem? Że skoro jest taki wymóg, że będziemy mieli tych... No bo ten kierunek jest znany, tak? Idziemy w kierunku OZE. Więc ten komunikat powinien gdzieś tam na rynek trafić już kilkanaście lat temu.
Tak.
Czyli rozumiem, że z perspektywy Unii ona może powiedzieć tak, no my wysłaliśmy komunikat do rynku, że taki jest nasz cel, no realizujemy go konsekwentnie od wielu lat, więc widzicie, że to nie jest chwilowa moda, no ale liczyliśmy, że wy coś zrobicie, a nic się nie stało.
Nie do końca, trochę się dzieje, tak? No bo kwestia jest taka, że w momencie, kiedy panele trafiają na rynek, jest obowiązek potem po zakończeniu ich życia poddać je recyklingowi.
Okej. Mhm.
Natomiast kwestia jest taka, że patrząc troszeczkę szerzej i z trochę większą perspektywą, to są surowce krytyczne, tak?
Tak.
To wszystko są praktycznie surowce krytyczne, więc my powinniśmy te surowce po prostu odzyskać, zamiast je importować z zagranicy, z krajów, które geopolitycznie są z naszego punktu widzenia, no jeszcze nie są wrogami, ale mogą nimi zostać, czyli Chiny, są wątpliwe etycznie jak najbardziej i my powinniśmy te surowce zamiast importować z Chin, powinniśmy je odzyskać z paneli, które już są w Europie.
Oczywiście. Wątpliwe etycznie, tak, tak. To jest pełna zgoda, to wszyscy się zgadzamy, tylko moje pytanie, które właśnie próbuję wdrążyć, jest takie, dlaczego to się nie wydarzyło, bo nie umiem tego zrozumieć.
Mhm.
Pewne problemy rzeczywiście są mocno nagłaśniane przez media i o nich się mówi, jakieś tam postępy są. Ostatnio się mówi na rynku odpadowym, że musimy poprawić tam przetwarzanie odpadów biodegradowalnych. Pojawił się program rządowy, żeby przeciwdziałać temu, żeby rozbudowywać instalacje do fermentacji. Super. No ale tutaj mówimy o kilkudziesięciu latach budowania paneli fotowoltaicznych i mówi mi pan, że są dwa zakłady w Unii Europejskiej.
Duże, dwa duże zakłady są w Unii Europejskiej tylko. Są zakłady, są zakłady, które recyklingują elektroodpady i one przy okazji zajmują się panelami, więc to nie jest tak, że te panele leżą i czekają na lepsze czasy.
Powstają i przy okazji robią też to.
Nie, te panele, które są zużyte w Unii Europejskiej na zachodzie, one są już w dużych ilościach, no bo tam boom na fotowoltaikę rozpoczął się wcześniej, no i jest ten repowering, tak, czyli wymiana na nowsze panele, więc one są poddawane recyklingowi, natomiast po prostu razem z innymi elektroodpadami.
Mhm. Tak.
Mówię, jeżeli się z panela zasadniczo ściągnie tą ramkę i odzyska się szkło, to jesteśmy na granicy tych wymogów, jakie są w tej chwili w stosunku do paneli.
Jak to wygląda, proszę powiedzieć? Przyjeżdża na zakład.
Przyjeżdża, czyli to jest tak jak to, tylko większe oczywiście.
Tak.
No tutaj dookoła jest ramka aluminiowa i z tyłu jest ta puszka przyłączeniowa, czyli nie falownik czy tam konwerter, tylko sama ta puszka przyłączeniowa, tam jest odrobina elektryki i wyprowadzone przewody.
Mhm. Tak. Mhm.
No więc tą puszkę przyłączeniową usuwamy, no i to już jest potem przetwarzane tak jak standardowa elektronika, elektrośmieci, tak?
Mhm.
No bo tam jest przewód zazwyczaj miedziany i trochę elektroniki. Ramkę aluminiową ściągamy i ona sobie idzie po prostu do huty aluminium. Jeżeli ten panel fotowoltaiczny zostanie w takiej postaci wrzucony do kruszarki dwuwałowej, zwanej również shredderem, no to się zaczyna robić problem, dlatego że ten panel potem mniej więcej tak wygląda. Tutaj jest, większość szkła tutaj jest oddzielona, natomiast
Okej. Ten drobny pyłek, cóż to jest? Bo on...
ten drobny pyłek to jest wszystko.
Okej.
I to jest właśnie problematyczne. Wrzucamy do shreddera, czyli w tym drobnym pyłku będą drobinki z tej folii, z backsheetu, tak?
Bo tego nie ma jak rozdzielić już teraz.
No bo część będzie w dużych kawałkach, no więc to można elektrostatycznie oddzielić.
Tak.
Szkło hartowane, więc ono w momencie Stuknięcia ono pęka na takie te drobne kawałki, ale ono potem cały czas się mieli, samo o siebie nawet, nie?
Tak.
Nawet w trakcie transportu.
Samo się ściera, oczywiście, mechanicznie, tak.
Samo się ściera, więc zostaje pył, kawałki szkła i pył ze szkła. No i cała folia EVA z tymi cennymi rzeczami, czyli krzemem, srebrem i miedzią, które po prostu są wszystko ze wszystkim wymieszane.
Tutaj mam Pan kilka różnych rodzajów. Chciałem spytać, czy jak do Was to trafia, to też trafia do Was jednolity surowiec, jednolity produkt. Czy też jest tak, że Wy to rozróżniacie? No bo z mojej perspektywy to każdy panel jest taki sam, tak?
Tak.
Ale myślę, że z Waszej już na takim pewnym poziomie szczegółowości, no to panel panelowi nierówny. Czy Wy też tak macie, że musicie stosować różne technologie albo różne patenty do różnych rodzajów, bo różni producenci to różnie robią i to ma inne parametry, inne jakieś tam zmienne?
To jest problem, ale to jest problem z całego recyklingu, tak? Czyli, że jak trafiają do recyklingu, to nie trafiają jedna seria telewizorów Samsunga, tylko trafiają i Samsunga, i Apple'a, i innych, i chińskich producentów i tak dalej.
Okej. Mhm.
No i więc one się różnią, tak? Konstrukcyjnie są podobne, tak? Bo wszystkie telewizory są w podobny sposób zrobione i ten sam problem jest z panelami fotowoltaicznymi, tak?
Tak. Mhm.
One mają różne proporcje, są czasem takie stopy zastosowane do połączeń, czasem inne. Więc to jest problem, ale to jest problem, który dotyczy wszystkich tak naprawdę branż recyklingu.
Mówiliśmy, że ta sprawność panelu to jest 20, 25, 30 lat i ona potem, rozumiem, traci swoją żywotność, traci jakość, efektywność, ale dalej w jakimś stopniu jest użyteczna. Jaki byłby na to pomysł?
Tak.
Bo tak jak się mówi często o akumulatorach samochodów elektrycznych, że one w przyszłości będą tymi magazynami energii, jak już nie będą tak efektywne, żeby zasilać samochody.
Mhm.
Czy w panelach fotowoltaicznych będzie tak samo, że one też będą wykorzystywane i do czego właściwie miałyby być wykorzystywane?
Ja przypuszczam, że jednak pójdzie rynek w tą stronę, że albo będą panele kolejnych generacji, albo będą, tak, i tamte będą nowe, natomiast po prostu ze starych paneli odzyskamy surowce.
I tamte... Mhm.
I jeżeli takie panele trafią do recyklerów, to w tym momencie oni sobie z tymi 80% dadzą radę bez problemu. To nie jest problem, tak?
Okej.
Z 80% sobie dadzą radę bez problemu, natomiast owszem, zostaje dla następnych pokoleń tam 10, 15 czy 20% wagowo tych paneli, czyli coś właśnie w tym stylu. No i to zostanie do rozwiązania ten problem dla następnych pokoleń albo dla nas.
Mhm.
Bo prawdopodobnie w kolejnym, może czwartym czy piątym krokiem skoncentrujemy się na tym, jeżeli oczywiście tego będzie dużo i nad rozwiązaniem właśnie tego problemu, tak?
Mhm.
Czyli tego, co innym recyklerom zostaje po prostu.
To zanurzmy się jeszcze w temacie regulacji, bo to jest zawsze ten <laughs> największy problem dla przedsiębiorców, one wprowadzają najwięcej chaosu. Proszę mi powiedzieć, jak obecnie wygląda sytuacja na rynku paneli Fotowoltaicznych właśnie pod kątem tych regulacji? Czy to jest mocno uregulowany rynek, czy to jest tak, że dopiero trochę piszemy przepisy pod to, że dopiero ustalamy poziomy zbiórki, ustalamy jakieś obowiązki dla wprowadzających te produkty? Czy to jest coś, co robimy teraz, czy to już było wcześniej dużo zrobione?
To już było wcześniej. Panele od początku były w tej samej kategorii odpadów co elektroodpady i <clears throat> do niedawna po prostu były dokładnie w tych samych limitach, w tych samych wymaganiach, w tych samych, tak powiem, obowiązkach co elektroodpady.
Mhm.
Czyli w momencie, kiedy ktoś wprowadzał na rynek 1000 ton lodówek, to 60 było procent, tak, czy 65, no to 650 ton elektroodpadów powinien poddać recyklingowi, tak, tyle surowców odzyskać.
Mhm. Okej.
W związku z tym 2 lata temu i w zeszłym roku był problem, bo brakło elektroodpadów. Dlatego, że trafiły na rynek gigantyczne ilości paneli, a one będą potrzebować recyklingu za 10, 20, 30 lat.
No to był... Mhm.
Więc w związku z tym zostały, że tak powiem, wydzielone do subkategorii. Natomiast te przepisy do paneli to są te same przepisy, które ten.
Jak pan ocenia tę zmianę, to wydzielenie do subkategorii? Bo tutaj są różne zdania w branży. To znaczy część osób się niepokoi, że to jest trochę krótkowzroczne rozwiązanie, bo nie za bardzo się odkładają gdzieś pieniądze na to, żeby w przyszłości to recyklingować, że to tak chwilowo było w porządku, wiele sobie firm wypłaciło dywidendy, bo nie było opłaty produktowej i jest super, ale jak pan to ocenia?
Tak. Tak. Problem nie jest rozwiązany systemowo, zgadza się.
To co byłoby lepsze, żeby część tych pieniędzy po prostu właśnie szła na jakiś fundusz, na jakieś takie, nie wiem, no zewnętrzne konto na poczet przyszłego rozwoju recyklingu?
Na pewno są potrzebne lepsze rozwiązania. Dlatego, że to jest, ale to wymaga po prostu myślenia i patrzenia daleko.
A jakiś system ROP?
Bo ten problem będzie, tak? Z panelami problem dopiero będzie i on będzie, no nie nawet w przyszłej kadencji rządu, tak?
Mhm.
To będzie za 5 rządów od teraz. To wymaga naprawdę dalekowzroczności, no chyba że po prostu nam się uda, w sensie 2loopowi i będziemy mogli zaoferować bardzo konkurencyjne cenowo rozwiązania i ten, bo może się tak zdarzyć, no trudno powiedzieć, no bo to już jest trochę wróżenie z fusów, no może się okazać tak, że po prostu któregoś z tych produktów naprawdę będzie brakować i on będzie cholernie drogi i w tym momencie ludzie będą dopłacać za to, że będą od kogoś odbierać panele do recyklingu, no bo w tej chwili my dostajemy tą opłatę.
Mhm. Tak. Mhm. No tak, tak, tak.
Ale jeżeli te surowce będą na tyle cenne, no to recyklerzy będą te panele po prostu zbierać skąd się da.
Mhm.
Ale to już to gdybanie, no bo to od cen surowców pierwotnych po prostu zależy. Natomiast przede wszystkim istotne jest to, żeby to prawo było stabilne, a nie żeby było tak, jak zazwyczaj niestety u nas w kraju jest, że pojawia się jakiś problem i jest łatany, tak jak z tym, tak jest przyklejany taki plasterek, działa przez rok, dwa, trzy, a potem jest przyklejany następny plasterek.
Mhm. Mhm.
A tutaj mówimy o produkcie, który teraz jest wprowadzany na rynek, a nie wiadomo, czy on będzie poddany recyklingowi za 10, 20 czy 30 lat.
No na samym początku zadałem to pytanie, trochę pan uciekł, o to, co zrobimy z naszymi panelami za 20 lat. Rozumiem, że część z nich trafi do pana do instalacji, ale czy nie ma pan obawy, że no, tak jak Zachód teraz, trochę się spóźnimy i wam będzie super, bo będziecie mieli nieskończenie duży dostęp do tego surowca, no ale że globalnie to jednak nie idziemy w dobrą stronę. Co za 20 lat będzie naprawdę?
Globalnie idziemy w dobrą stronę, tylko za wolno.
Za wolno.
Tak. Kierunek jest dobry.
Czyli za 20 lat się obudzimy i powiemy, że mamy problem, tak?
Kierunek jest dobry.
Będzie problem za 20 lat?
Nie, bo już ten problem jest rozwiązywany, tak? Są dwa duże zakłady, które są dedykowane do paneli fotowoltaicznych.
One wystarczą na wszystko, co będzie?
Nie, ale będą następne. Te już są, tak?
Będą następne.
Te już są.
Mhm.
Te już są, więc kierunek jest dobry, wytyczony. A mówię, tutaj po prostu w czym jest rzecz? No, zadziała też rynek, bo te surowce są cenne.
Rozumiem.
Nie? Bo te surowce, które zostały wytworzone głównie właśnie w tej środkowej warstwie, niekoniecznie szkło i aluminium, no ale aluminium też jest drogie, nie? Więc z jednej strony zadziała rynek, no bo te surowce są potrzebne,
Mhm.
a z drugiej strony regulacje. Więc kierunek jest dobry, tylko trzeba trochę kroku przyspieszyć. Jeżeli mamy dużą ilość w miarę jednorodnych odpadów typu panele, to nie wrzucajmy ich do tego samego shreddera co lodówkę i telewizor, tylko żeby one trafiły do nas.
Mhm.
I my się nimi zajmiemy w sposób sensowniejszy, tak? Nie wytworzymy tych odpadów wtórnych.
Rozumiem. No, panie doktorze, bardzo panu dziękuję. Wydaje mi się, że wyczerpaliśmy temat, przynajmniej na tym etapie, na którym teraz jesteśmy.
Ja również bardzo dziękuję.
Ja życzę panu, żeby oczywiście udało się to wszystko. Życzę też nam, drodzy, drodzy państwo, aby faktycznie ten problem nie był za 20 lat naszą bolączką, tylko żebyśmy byli chociaż odrobinę bardziej przewidujący i potrafili to wszystko zrobić. Pan doktor przedstawia w moim odczuciu duży optymizm. Ja mam może nieco bardziej pesymistyczne na to spojrzenie, bo obserwując to, jak wiele rzeczy się dzieje, mam obawy, czy rzeczywiście się wyrobimy, ale pozostaje mi tylko trzymać kciuki, że jednak tak będzie. Serdecznie Państwu dziękuję, dziękuję za uwagę, dziękuję organizatorom targów Ekotech w Kielcach, którzy użyczyli nam tej przestrzeni i użyczyli też sprzętu. Bardzo dziękujemy. Kolejne odcinki podcastu Eko bez kantów wkrótce już na naszym kanale. Jeżeli Państwu się podobało to, co tutaj robimy, to zostawcie komentarz, zostawcie like, subskrypcję, jakiś znak swojej internetowej obecności i mam nadzieję, że zobaczymy się przy kolejnych odcinkach. Serdecznie Państwu dziękuję. Dziękuję bardzo.
Serdecznie dziękuję za zaproszenie.
Kłaniam się. Wszystkiego dobrego.